Bardzo proszę pana wiceburmistrza Macieja Zarembę o oficjalne przekazanie klucza.
Bardzo proszę pana przewodniczącego. Oddaję panu klucze nad miastem i pełnię władzy na te 2 dni. Proszę bardzo.
Bardzo mi miło. Obiecuję, że będziemy pełnić władzę bardzo skutecznie i solidnie.
Wpisał się w lipcowy kalendarz wałeckich imprez. Ma szczególny integracyjny charakter. To miejsce rodzinnych spotkań, zabawy, konkursów, a także zakupów niemożliwych do zrealizowania gdzie indziej. Dzisiaj powracamy do tradycji, pokazując profesje czasem zapomniane, ale unikatowe, które powoli nieuchronnie znikają z naszego życia. Chcemy promować lokalne wyroby oraz pokazywać aktywność i potencjał wałeckich przedsiębiorców. Przez najbliższe 2 dni oni będą dzierżyć niepodzielnie władzę nad miastem. Cieszę się, że są z nami goście z zaprzyjaźnionych miast partnerskich: Kyritz, Bajol, Bad Essen, Osnabrück, Astorg. Dziękuję, że zechcieliście Państwo ten czas spędzić w Wałczu.
Prosimy Panią Przewodniczącą Rady Miasta, Pana Burmistrza, tam pod maszty flagowe. Tam zostanie flaga przekazana.
Burmistrz przekazuje flagę prezesowi Stowarzyszenia Przedsiębiorców i Kupców Ziemi Wałeckiej, panu Zbigniewowi Kiwerce oraz przewodniczącej Rady Miasta, pani Bożenie
Marcina grał na akordeonie.
Nasz lajkonik, ten lajkon, po Krakowie ciągle lajkonik, laj, laj, przez cały kraj, kraj, lajkonik, laj, laj, przez cały kraj. Hej, na krakowskie gołębie zleciały, gołębie zleciały. Słuchać, jak tam grają mariackie hejnały, słuchać, jak tam grają mariackie hejnały. Nasz lajkonik, ten lajkon, po Krakowie ciągle go. Lajkonik, laj, laj, poprzez cały kraj, kraj, lajkonik, laj, laj, poprzez cały kraj. Bo ja nie ptaszyna, bo ja nie ptaszyna, nie przylecę zaraz. Matuś moja, matuś, nie daj się za wodę. Bo ja nie rybeczka, bo ja nie rybeczka, przypłynąć nie mogę. Bo ja nie rybeczka, bo ja nie rybeczka, przypłynąć nie mogę. Koniki na górach, owce na dolinie. Co mi los przeznaczył, co mi los przeznaczył, to mnie nie ominie. Co mi los przeznaczył, co mi los przeznaczył, to mnie nie ominie. Powiem ci ja, mam pan kółeczkami, będę się nim pysznił między panienkami. Oj, Krakowiak ci ja, na pięć podkóweczka, u mojej koszuli czerwona wstążeczka. Trudno jest rzeczą krakowiaka śpiewać, jednych można bawić, drugich zaś pogniewać.
Mam swoje. Oj, ty,
Chcesz chodzić za aut, tak?